Cześć, z tej strony Agrafa, właściwie voiceover Agrafa. I dzisiaj kto by pomyślał, ale będę się malować. I zainspirowałam się takimi lookami makijażowymi i już mam, jak widać, trochę kredkę nałożoną, ale tutaj jeszcze ją dokładam. Yy, tak początkowo miał być to mój makijaż na studniówkę, jednak bardziej wyszedł z tego szop pracz. I pomyślałam, że nie. Makijaż jest ładny, nie powiem, że nie, ale jednak na studniówkę zrobię inny. <laughs> I teraz nakładam sobie czarny cień. Nie nakładam go jakoś bardzo starannie, wpycham go trochę w załamanie powieki i trochę go rozcieram na górę pod brew, jak widać. I wychodzi mniej więcej coś takiego. Drugie oko oczywiście zrobiłam poza kamerą, żeby was nie zanudzać. Teraz wzięłam taki trochę drobniejszy pędzelek i poprawiam małe niedoskonałości i nierówności i przyciągam też trochę na dolną powiekę. Teraz wzięłam czerwony cień, którego oczywiście nie pokazałam, bo po co? I nakładam go na ruchomą powiekę, też go trochę wpycham w załamanie, aby trochę go rozblendować z tym czarnym. Teraz biorę zwykły, najzwyklejszy korektor i nakładam go na wewnętrzny kącik powieki. Próbowałam tutaj zrobić jakiś tam cut crease, tak się to chyba nazywa. Nie mam pojęcia, jak to się nazywa. Próbowałam to zrobić. Nigdy wcześniej tego nie robiłam, <laughs> więc nie miałam pojęcia, co robię. Ale nałożyłam trochę na powiekę i płaskim pędzelkiem wklepuję tak na trzy czwarte ruchomej powieki. Teraz wzięłam czarny, błyszczący cień i nakładałam go w miejscu tego korektora. Na początku próbowałam palcem, ale to mi nie wychodziło, więc wzięłam się za pacynkę i właśnie nakładam tam, gdzie nałożyłam wcześniej korektor. Teraz eyelinerem robię taką małą kreskę, której na tym czarnym i tak nie widać, ale przeciągam ją też przy linii rzęs, aby później łatwiej mi się przyklejało sztuczne rzęsy. Teraz taki błyszczący, srebrny cień nakładam na dolną powiekę. Przeciągnęłam go też trochę w kącik i na odrobinkę górnej powieki, tak żeby się połączył trochę z tym brokatowym czerwonym. Teraz eyelinerem w pędzelku poprawiam jeszcze tą kreskę przy linii rzęs, między innymi dlatego, że nim się łatwiej manewruje w takich drobnych przestrzeniach.
Następnie czarną kredką jeszcze trochę rozmazuję jakby tą kreskę, żeby nie była taka twarda. Też takim cieniutkim pędzelkiem z czarnym cieniem również staram się to rozetrzeć. Teraz klasycznie białą kredkę nakładam na linię wodną, następnie używam różu, nakładam go za pomocą Beauty Blendera. Ten jest akurat suchy, ale raczej polecałabym to zrobić namoczonym. Potem nakładam rozświetlacz, tam gdzie zawsze się go nakłada, i używam do tego takiego wachlarzykowego pędzelka. Teraz przyklejam sztuczne rzęsy. Nie za dużo tutaj widać, bo jednak ten czarny cień się zlewa z nimi, ale ja zazwyczaj przyklejam je trochę dalej od mojej naturalnej linii rzęs, żeby było je lepiej widać przy moich ostrzejszych kreskach. Potem na dolne rzęsy nakładam tusz. Teraz konturówką obrysowuję usta i nie dopasowałam tutaj totalnie konturówki pod kolor pomadki, bo bardziej zależało mi na tym, żeby sobie zrobić taką granicę, niżeli żeby ją właśnie dopasować, bo i tak później nie było widać, więc wybrałam taką bardziej neutralną kredkę. Druga sprawa, że nie mam żadnej czerwonej <laughs> konturówki. I na koniec nakładam czerwoną pomadkę. Swoją drogą bardzo polecam te pomadki z Maybelline. Trzymają się cudownie. Są nie do zdarcia. <laughs> Często mam nawet problem z tym, żeby je zmyć na koniec dnia. I tym razem postanowiłam, że nie będę sobie zamalowywać łuku Kupidyna, tak jak to zazwyczaj robię. I wyszło całkiem nieźle. Tutaj proszę bardzo, efekt końcowy. Jak mówiłam, wyszedł trochę szop pracz. Bardzo kocham szopy swoją drogą. Nie zostało mi nic innego, jak tylko podziękować Wam za oglądanie, więc dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.